Cześć, siemanko, jestem Kuba XD i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać miskę na wybieg dla świnek morskich. Dzisiaj przyrządzimy sobie jedzonko dla nich na wybieg, ponieważ na wybiegu spędzają naprawdę długą ilość czasu, więc zakupiłem potrzebne rzeczy, żeby sobie troszeczkę pochrupały i wytłumaczę wam, do czego będę to używał, jak się z tym będę obchodził. Mamy dwie komory. W jedną komorę będę dawał jakieś warzywa, owoce. W sumie nie wiem, czy jakieś owoce i świnka. Ale ogólnie takie rzeczy naturalne, jakąś nawet pietruszki i tak dalej, warzywka. A w drugą będę jakąś karmę, jakieś gryzaki, również wszystko naturalne, ponieważ my dla swoich świnek stawiamy na naturalność. Także dostaliśmy w prezencie z naszą paczką od sklepu, gdzie kupowaliśmy pierwszą wyprawkę dla świnek. Taką oto karmę, jest to Versele Laga Kawia Classic. Zawiera witaminę C również, więc jest bardzo dobra. Kosztowała 5 zł, musimy się jej, można powiedzieć, pozbyć, więc wykorzystamy ją w ten sposób. Ona ma 500 gram bodajże. 500 gram, więc teraz jej troszeczkę nasypię. Ja już tutaj uciąłem róg. No i sypiemy karmę. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. To też nie będzie główne pożywienie dla nich, ale taka ilość wydaje mi się, że będzie odpowiednia. Tej karmy zawsze będziemy też, wiadomo, dosypywać taką mieszankę. I kolejną rzeczą to są takie gryzaczki melisowe, również produkt naturalny, 5 zł. Firma jest wspierana przez Stowarzyszenie Pomocy Świnkom Morskim, więc jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. I planuję takie gryzaczki zawsze tutaj do tej karmy również wkładać. Tu akurat mam melisowe, ja jeszcze dokupię takie kminkowe i również dam je 3 sztuki, także kładziemy sobie te melisowe. One są tutaj zapakowane. Cyk. W ten sposób. I to powinno świnkom spokojnie wystarczyć na długi, długi okres. I będę po prostu z czasem dokładał te sprawy do tej miseczki. A znowuż w tą komorę będę dawał jakieś zielone rzeczy. Teraz jeszcze pokażę Wam taki lifehack, jak zamykać takie opakowanie. Robimy to w ten sposób, że składamy sobie to w ten sposób na pół. Wkładamy od zewnątrz to.
i zawijamy. Razem z tym oczywiście możemy sobie kręcić. Jest jeszcze jedna opcja, że po prostu jak już to zakręcimy w ten sposób, to przekładamy tutaj przez środek ten pręcik. Nie udało mi się tego jakoś równo złożyć, gdy to skręcałem, ale wydaje mi się, że efekt jest wystarczający i nie wyschną ten produkt. On w ogóle kosztuje 5 zł, 140 gram, bardzo fajna sprawka. I świnki mojego naprawdę lubią. A nasza miska, znaleźliśmy ją, bo kiedyś dostaliśmy taką miskę, można powiedzieć, w prezencie, więc nada się spokojnie, bardzo fajna jest, ma dwie komory. Zobaczcie, że tutaj mamy kostkę, jeżeli już się skończy, jeżeli będzie widać kość, to znaczy, że należy dosypać odpowiedniego pokarmu dla naszego pupila, który no jednak potrzebuje troszeczkę tego jedzenia, szczególnie na długich wybiegach nie trzeba będzie ciągle chować świnek do klatki, by zjadły, a tylko można powiedzieć na siusiu. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Zostawicie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja się z Wami żegnam serdecznie. Kuba XD. Kuba, cześć.